Witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 3v3, ze mną Artur i Phartyn.
Dzień dobry.
Druciarz.
Oraz Edwin ogląda.
I szkaluje. Nieumarły druciarz 30 w kamień. Jessa.
Weno, nie podpowiadaj.
18 inta.
Wiesz, że to nie działa, ale ty wiesz, że to nie działa.
Wypełniasz dwa razy metal i złoto koniecznie.
O kurw.
Jak nie?
25 w kamień mam dać? Chyba cię pojrzało.
No.
Cokolwiek by było w tym metalu.
Free win. Tylko musisz wypełnić koniecznie dwa razy metal i złoto i mieć szybkie T3. I nie produkujesz żadnych kapłanów ani nic takiego.
Dobra, to zagram swoją interpretację tej taktyki.
Żebym ja musiał tobie pokazywać siłę tricków, no wiesz co?
A ja zrobię kapliczkę.
Wiesz co, to jest ten moment, kiedy główny heros rozumie w końcu, gdzie zapomniał
<laughs>
o swojej taktyce pięknej. Raszuję T-Rexy.
To też dobre, no. Ale musisz po drodze zrobić tricki, bo T-Rexy ci nie zdążą wyjść. Pamiętaj, że już to kiedyś grałem i było useless. <laughs> Teraz mi się przypomniało. <laughs>
I gram useless taktyką pod uselessa.
Jak zwykle.
Dobra, plan jest prosty. No nie, ja mam kamienia w pizdu przecież na bohaterze. Dobra. Szczerze już myślę, wydaje mi się, że jeźdźcy będą lepsi.
Nie no, nie będą, bo mało ich zrobisz.
Masz nowe jednostki budowle do dyspozycji.
Szkoda się zatrzymywać w te trzy.
Nie, to już jest uzupełnione.
Potrzebujesz więcej kamieni.
Dobra. Macie metalu? Phartyn, Cinek. Cinek, masz może stówkę metalu?
Daję.
Stówkę, no
Sprawdź Matiego Hero przede wszystkim, panie. Ten budynek useless.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Szkoda złota, zanim budynków nie postawisz, bo nie będziecie stać.
Znaczy z jednego, żeby chociaż mieć jakiekolwiek leczenie na nie.
Nie no, potem będzie spoko, tylko no, mimo to szkoda złota.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gorzej jak Mati pójdzie w Slayerów, ale to by było bez sensu. No, pod uselessa.
Dreamer ma 20 w kryształ, 7 w złoto.
Czyli Rush. Piotrek musi zrobić zmory, no, żeby na lisze.
No dobra, nie. Ja tu szukam Hero Gerappy. To ma z ciekawości.
No czemu tutaj tego nie ma?
To się później odkrywa.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Po Triceratopsy, stary.
O, pokaż hero.
Gerappa 19 bogactwa. Czyli typowo.
O, pod lisze, pod lisze. No czyli idą pod lisze, musisz najebać z mur.
Nie, ale Gerappa ma Imperium.
Tak, tak, ale musisz z mur najebać i tak.
Ja.
Bo was lisze porobią.
Nowe jednostki do dyspozycji.
Tylko że ja na pikiniery mam tu problem wtedy, nie?
No nie, nie, ale to z pikinierami się nie musisz bić, masz szybsze te zmory.
Ja.
To, że oni cię kontrują, to nie znaczy, że musisz się z nimi bić. A wręcz przeciwnie.
Jakbyście mieli jeszcze metal, to byłoby cudownie.
Cinek musi zrobić kawalerię.
Nie idę w kawalerię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Hmm? Ciastka. No, już jestem.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Masz nową budowlę do dyspozycji.
Ale szybko przejął.
Wypełnij se metal przed bazą.
Czego ci trzeba? Gotów do akcji. Spójrzcie na moje dzieło.
Albo kamień w sumie.
Macie ktoś metalu za dużo?
Nie.
Dobra, zaraz te 4 jest.
Dobra, nie, pierdolę, to zwolniłeś chyba coś tam.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Przedłożyłem.
Potrzebuję krychy na kapliczkę dla was.
Kopalnie chyba ci się nie wypełniają.
Tego bym nie robił. Cinek, masz jakieś łuki?
Robią się.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Bo nie chcę ci nic mówić, ale niszczą ci golda przed bazą.
Badania zakończone.
Ja już straciłem jak coś dół, swój tam dwa razy.
A, ja nic nie zrobię na tej impy majstry.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dlatego Cinek ma łuki. Albo i nie ma. Nie, ale na szczęście ma szermierzy. Moim zdaniem free obrona. Tylko musi być dużo zmur, bo oni pójdą full w lisze. Ewentualnie w cienie, no ale to wtedy tricki porobią.
No ja metalu potrzebuję, żeby coś więcej.
Badania zakończone.
O, budyneczek do T-Rexów. No musisz dużo mieć tych
Dobra, trzeba sprawdzajcie, czy nie wchodzą na waszej linii w was. I co tam jest, sprawdzajcie.
Już wchodzą we mnie pikami na razie, ale to piki to na razie to jeszcze za słabo.
Ale odkryj tam szkieletem.
Diabliki latają. Ale on tu ciągle krąży, luruje mnie.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Zresztą mi zlurował te moje zmory, gdzie one
Na dole te łuki wyślij ci nas.
Na dół łuki?
Badania zakończone.
Ja ogólnie muszę...
Bohater nieprzyjaciela został
<laughs>
Jak on to zrobił? On jest zrobiony.
Zajebałem mu.
Wróg został pokonany.
A.
Wygraliśmy S.
Gdzie mu zajebałeś? Jak?
Na dole, ej, tutaj cienie lecą, tutaj cienie lecą. Dawaj, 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 dawaj te zmory na dół, dawaj te zmory na dół!
Dobra, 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 u góry zostały.
Wszystko na dół, wszystko na dół, Cinek.
Driftuję.
Wróg został pokonany.
Gdzie ty mu zabiłeś?
Przed bazą.
Tu ode mnie podeszedł.
5
I czym mu zabiłeś?
Triceratopsami dostał one shota. Nie, gerapy. Podszedłem po prostu, patrzę, przyjmuję, myślę sobie, odważny zawodnik. Trzy T-Rexy i słyszę, jak kryt idzie i tak się skończyło, jak widzicie.
No to bardzo ciekawa gra.
Zwyciężyłeś!
No to widzisz, warto było wyjść.
Takie gry za